To dzięki niezłomnej postawie ludzi, nie tylko związanych z N S Z Z Solidarność, dziś możemy poświęcić krzyż, którego próby usunięcia podejmowano w stanie wojennym. Ten krzyż, będący dla jednych symbolem Chrystusa, dla innych męczeństwa, ale i zwycięstwa dobra nad złem.
Nadzieję dawały, ale i zabijały. Mówione, krzyczane, szeptane, śpiewane. Wy dawaliście pisane. Te tak nie dzielą, nie atakują, nie ranią, farbą drukarską otulone łagodnieją. Dziś z jakich słów bukiet tu przed wami złożyć? Wolność, odwaga, jedność, strajk, godność, prawda. Dworcowa, Olsztyn, Polska, świat. Wrzesień, sierpień z początku osiemdziesiątych lat.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta.